Jest, w końcu jest, dziewięć lat na to czekaliśmy, zgadza się, bo w dwa tysiące czternastym roku rozpoczęła się produkcja filmu Flash. Długo czekaliśmy, bardzo długo czekaliśmy, nawet zdążyli dziewięć sezonów serialu na C W nakręcić, dopiero dostaliśmy film i muszę przyznać, że byłem bardzo podekscytowany tym, tymże filmem, ponieważ Andy Muschietti, no to jest jego pierwszy niehorrorowy film, ale facet powiedział, że wie, jak to się je. Byliśmy wszyscy ciekawi, zadowoleni, bo pamiętam też oczywiście, jak najbardziej, że były perturbacje z D C E U, były perturbacje z Ezrą Millerem i z wieloma innymi rzeczami, dlatego dzisiaj opowiem, czy Flash to jest rzeczywiście dobre kino. Nie będę, nie będę zdradzał fabuły, nie, po prostu nic więcej oprócz tego, co mamy w, w zwiastunie, także spokojnie. Opowiem o scenie po napisach, ale to na samym, na samym końcu jak najbardziej, także nie będę zdradzał, zdradzał fabuły. Może zacznę od, ogólnie od zarysu, bo to jest film oparty na komiksie Flashpoint Paradox, luźno, jak zresztą sam powiedział reżyser. I ogólnie chodzi o to, że Flash cofa się w czasie, ażeby uratować swoją mamę, krótko mówiąc. No i wiadomo, że skoro się cofa w czasie, kontinuum i tak dalej, i tak dalej, wszystko się miesza, kombinuje i no i mamy paradoks i po prostu trzeba coś wymyślić. I rzeczywiście tak tutaj jest. Nie będę zdradzał, zdradzał szczegółów fabuły, ale to, co się dzieje w tym filmie, to jest po prostu, chciałem powiedzieć, kosmos i to jest adekwatne, wydaje mi się, bo takie nagromadzenie gwiazd, nie wszystkie zdradzę, bo nie wszystko jest pokazane w zwiastunie, ale takie nagromadzenie gwiazd, jakie jest w tym filmie, to jest po prostu coś, coś pięknego. Może zacznę troszeczkę właśnie o tej fabule mówiąc. Ja już, no nie jest to pierwszy raz, kiedy dostajemy, właściwie pierwszy raz, kiedy dostajemy film fabularny, aktorski, ale nie jest to pierwszy raz, kiedy dostajemy historię o paradoksie, o Flashpoint Paradox, bo rzeczywiście było to wcześniej w animacji sprzed kilku lat. Animacja tak naprawdę godzina piętnaście, a naprawdę bardzo fajnie jest to skomasowane wszystko. Tam się pojawia, w tej animacji pojawia się każdy. I jeszcze mieliśmy też w serialu, jak najbardziej w serialu, gdzie tam Grant Gustin właśnie wciela się w rolę, w rolę Barry'ego Allena Flasha. Również mieliśmy taki crossover tak zwany, więc rzeczywiście to było przedstawione, pokazane. Więc mniej więcej wiedziałem, czego się spodziewać, wiedziałem mniej więcej, jak to będzie, jak to będzie wszystko wyglądało, a przynajmniej miałem założenie, jak bym chciał, żeby to wyglądało. No i rzeczywiście to, co chciałem, tego rzeczywiście dostałem. Można by tak jak najbardziej rzec, bo fabuła zgadza się, oczywiście pokrywa Flash, miesza strasznie naprawdę. No zresztą nie pierwszy raz, czy to Powrót do przyszłości, czy nawet Avengersi z konkurencyjnej stajni pokazują, nie wolno mieszać z czasem, nie wolno kombinować, bo rzeczywiście możesz się, się przeliczyć. No i troszeczkę według prawa Murphy'ego, jeżeli coś może nie pójść dobrze, to nie, nie, nie pójdzie. A zresztą Flash nawet w D C E U, bo to jest teoretycznie ten Flash jest to ostatni film D C E U, czy D-, D C Extended Universe, który jest tak zarazem pierwszym, wspólnie właśnie pierwszymi, wspólnie z Aquamanem dwa, filmami z D C U. Bo akurat no, to, że on tutaj namiesza i potem y, próbuje to odkręcić, no to sprawia, że tak, tak sobie wymyślił y, między innymi James Gunn, że to wszystko się zresetuje, będzie można w tym momencie zacząć na nowo. No i tak to Tak to jak najbardziej, tak jak najbardziej w tym, w tym filmie jest zrobione, jest pokazane. Czy to jest dobrze, czy to jest źle? Główny, główna fabuła i jak najbardziej mi się bardzo y, podoba, jak najbardziej bardzo. No niech będzie już powiedziane i zostało, więc jest, jest w porządku, ale gro postaci, które się pojawiają w tym filmie, w pewnym momencie, kiedy zacząłem oglądać po pierwszej pół godzinie, mówię, nie no, to jest mokry sen każdego fana D C, bo to, co się tutaj dzieje, tyle osób, ile się pojawia, nawet nie tyle, nie tyle postaci, ale też smaczki, które, które się pojawiają i tutaj jest zabawne, bo gros tych smaczków, no to na przykład pojawiają się rzeczy z oryginalnego Batmana, wiadomo, Michael Keaton, Jack Nicholson w roli, w roli Jokera, potem mamy Badu, nie Batman, tylko powrót Batmana, więc smaczki pojawiają się na przestrzeni, przestrzeni wszystkich, naprawdę wszystkich filmów, więc każdy dla siebie coś znajdzie. Nieważne, czy często jest polemika, ale kto jest najlepszym Batmanem? Czy to jest Batfleck? Czy może Pattinson? A nie, jednak może rzeczywiście nie Pattinson, może jednak Michael Keaton. Ja jestem akurat team Michael Keaton, więc wychowałem się na tym Batmanie. Więc rzeczywiście tak to wyglądało. Jeżeli chodzi o te, o te postacie, no bo rzeczywiście jeszcze może na chwilę wrócę do, do fabuły, bo zaczynamy z wysokiego C. Musi rzeczywiście tak być, no bo to jest wiadomo film superbohaterski, więc inaczej nie może być. Scena otwierająca jest kapitalna, no bo wiadomo, że Barry Flash nie jest postacią tak poważną, chociażby mroczną jak, jak oczywiście Batman. Wiadomo, że jest troszeczkę głupkowaty, musi być humor. Humor jest wyważony i rzeczywiście dobry, ale scena otwierająca, kiedy no jest jazda, jest jazda w Gotham City oczywiście i on musi, no, jak, jak to superbohater, ratować. Jest to zrobione pięknie, komicznie, jest oczko do nas, do nas mega wielkie puszczone, więc bardzo mi się to oczywiście podoba. No widać, że Andy Muschietti fajnie bawił się całą fabułą, fajnie bawił się całym konceptem, ten pomysł, co mi się bardzo podoba w, no, w kilku przynajmniej filmach, że to jest film robiony od fana dla fanów. Nie na zasadzie, okej, dziękuję bardzo, to ja to odhaczę od dziewiątej do piątej i, i, i do widzenia. Często się tak zdarza w filmach, tak było przy okazji bodajże serii Obcy i Predator, że a, jeden obcy, reżyser e, robił Obcego, ale ja bym wolał Predatora, a facet robił Predatora, ale bym wolał Obcego. I to jest bardzo często, a tutaj rzeczywiście, nawet jeżeli Andy Muschietti nie jest może wielkim fanem D C, może nie jest wielkim fanem Flasha, to pokazał, że jak najbardziej bardzo dobrze umie odrobić pracę domową, wie jak to się je, wie czego my, co my chcemy otrzymać. Więc to jest piękne. Większość fabuły, zresztą to co widzisz na, na, na zwiastunie, to co jest na zwiastunie, dzieje się w trakcie, kiedy generał Zod, tak, generał Zod w tej roli Michael Shannon, y, przybywa do, do Metropolis, tak, do Metropolis i chce, po prostu chce Supermana, żeby Superman się pojawił, bo no wiadomo, reszta jest znana oczywiście z filmu y, Man of Steel. Henry Cavill tam w roli, w roli Kal-Ela wystąpił i y, gdzieś mniej więcej czasowo Chociaż tak naprawdę skoro mówimy o, o paradoksie i mieszaniu się linii, ale ogólnie powiedzmy gro, gro filmu jest gdzieś tam rozgrywane w tym, w tym czasie. No tak akurat to wygląda. Postacie. Jeżeli idąc do kina zastanawiam się, a ciekawe, czy on się pojawi, ciekawe, czy ona się pojawi, ciekawe, tak, pojawi się. Jak najbardziej pojawi się. Wszyscy niemalże się pojawiają. Powiem zaraz, cytując kabaret, oczywiste oczywistości, kogo, kogo nie ma. I to było już wiadome, wiadome na dużo wcześniej. Tak, to było dużo wcześniej wiadome, ponieważ Ray Fisher, o nim mowa oczywiście, on w, w D C U wcielał się w postać cyborga. Jak najbardziej. Miał się pojawić, miał dosyć dużą, dosyć ważną rolę w tymże filmie, ale potem zaczął y, oskarżać D C o to, że źle traktują aktorów i tak dalej, i tak dalej. No i nie wiem, pewnie myślał, że on jest Eddie Murphy czy, czy Denzel Washington, że jemu to ujdzie na sucho. No niestety, miał rację, nie miał racji, nie wiem, nie, nie, nie wiem, jak to do tego doszło. W każdym razie został usunięty. Wszystkie sceny z cyborgiem są usunięte. Prawie wszystkie sceny. No, zobaczysz, zobaczysz. W każdym razie nie odgrywa on w tym filmie żadnej, żadnej roli. Nie ma go tutaj tak naprawdę. I jak już mówiłem wcześniej, to jest mokry sen fana D C, bo rzeczywiście ja bardzo często, zresztą na kanale bardzo często się pojawiają osoby, które pytają, mówią i rozmawiam na ten temat i dużo rzeczy właśnie na temat Batmana, na temat Flasha, głównie na, na temat w sumie chyba Flasha jest, jest omawianych i muszę przyznać, że rzeczywiście tak, oglądając ten film, mam tutaj całą listę, no nie będę ci mówił, ale rzeczywiście cała lista jest, o proszę bardzo, to, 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 to się dzieje, ten się pojawia, ta się pojawia i jest naprawdę cudnie, jest naprawdę bardzo dobrze, więc chociażby dlatego, jeżeli jesteś osobą, która właśnie lubi takie smaczki, na przykład pamiętasz rzeczone wcześniej oczywiście filmy, filmy z Batmanem Michaela Keatona, czy kto tam jeszcze był, potem był Val Kilmer, potem był George Clooney. Więc jeżeli pamiętasz te wszystkie filmy, no to rzeczywiście jakieś tam smaczki dla siebie weźmiesz, a jest ich całe, jak już mówiłem wcześniej, zatrzęsienie. W roli oczywiście naszego, naszego Barry'ego Allena jest no, tak niesforny, dosyć konkretnie niesforny Ezra Miller, który miał, miał swoje przeżycie, miał swoje przejście, a nie był on pierwszym wyborem do tejże roli i chciałbym powiedzieć dobrze, jakby akurat skorzystano z innych, innych aktorów, którzy, którym proponowano, którzy byli zainteresowani tęże rolą, a byli to między innymi Bradley Cooper, Chris Pine, Ryan Kwantem, Matthew Fox i także Scott Potter. Oni wszyscy byli albo zainteresowani, albo studio ich chciało. Tak czy inaczej nic z tego nie wyszło. Może się nie, nie, nie dogadali, jeżeli chodzi o kasę. Czasami terminy się nie udawały, więc rzeczywiście stanęło na Ezrze, Ezrze Millerze. Niech tak będzie. I w tym momencie chyba ja od, od lat oczywiście oglądając Flasha na C W, w tejże roli tam Grant Gustin, chyba nie wyobrażałem sobie nikogo innego jak Grant Gustin i wydaje mi się, że był rzeczywiście świetny, ale tutaj jak wystąpił, jak zagrał Miller, no to on jest dobry w tym momencie. Ja cały czas mam tutaj w pamięci y, Gustina i wydaje mi się, że jest y, dobrym, dobrym Flashem, ale Ezra Miller pokazał, że jest jeszcze ciekawszy, jeszcze lepiej. On No wiadomo, wciela się w dwie role w tym filmie. Wciela się w rolę Barry'ego y, Allena i Flasha, a także w rolę Barry'ego Allena i Flasha, ale młodszego. Nic nie zdradzam ponad to, co jest na zwiastunie. Więc y, rzeczywiście pokazał, że fajnie potrafi się bawić tą postacią, że jest no do końca nierozgarnięty. No to wiadomo, taki, y, taki przynajmniej w, w D C, w D C U taki Flash powinien, powinien być i rzeczywiście tak się wszystko to i jak najbardziej tego Millera kupuje. Wiadomo w tym momencie, że on powróci, jeżeli druga część będzie, a scenariusz do drugiej części jest już gotowy od, o, od dwa tysiące dwudziestego pierwszego albo dwudziestego drugiego, dwudziestego pierwszego roku, tak, jak najbardziej. Mm, wiadomo, że ma być kontynuacja, jeżeli zgodzi się odpowiednio włoska firma Vittorio Mamona, Lorenzo Casucci, Johnny Schmal, to dwójka, e, dwójka będzie, ponieważ tak jak mówiłem, ten film ma służyć, służyć, jak to ładnie James Ka-, James Gunn, James Gunn powiedział, tak zwany soft reboot, czyli tak mięk-, na miękko zaczynamy od nowa i właśnie ten film, a także już niedługo pojawiający się Aquaman dwa mają być początkiem D C, D C U. Zobaczymy, jak to będzie, jak to wyjdzie. Też powiedziano było, że siedemset milionów chyba, to jest taka granica przyzwoitości dla tego filmu, bo budżet to był dwieście do dwieście dwadzieścia milionów, więc, y, tak biorąc pod uwagę, jak ostatnio filmy, y, z-, filmy superbohaterskie zarabiają, tyle by chcieli zarobić. Jeżeli tak, no to w tym momencie nie ma problemu, scenariusz gotowy, więc, y, strajk scenarzystów im niegroźny i mogą jak najbardziej śmignąć. Ale każdą scenę, w której się pojawia, i to mówię, to pewnie nie jestem obiektywny, no na pewno nie jestem obiektywny, bo rzeczywiście wychowałem się, jak już mówiłem wcześniej, na Batmanach Michaela Keatona. Naprawdę, Michael Keaton kradnie każdą scenę i nie ma to znaczenia, czy jest to no już w tym momencie ta kultowa scena, kiedy on mówi I'm Batman, czy rzeczywiście cokolwiek innego, czy, y, jako Bruce Wayne, czy jako Batman, on po prostu jest świetny. Widać, że facet siedemdziesiąt jeden lat ma. On ma siedemdziesiąt jeden lat w tym momencie i jest najstarszym Batmanem, najstarszym aktorem, który się wcielał aktorsko, ważne aktorsko w Batmana, bo rzeczywiście byli już, Adam West chyba był starszy, kiedy by robił, podkładał głos w animacji pod oczywiście, y, Batmana, ale to było jakiś, jakiś czas temu, ale aktorsko Michael Keaton jest najstarszy i muszę przyznać, no naprawdę piękny. Ja tak oglądałem i nie ma znaczenia. Dziękuję bardzo. Ja wiem, pojawia się, pojawia się Ben Affleck, wiem, że oczywiście był, y, był Christian Bale, byli kilka, byli inni, teraz jest Pattinson. Nie, dla mnie Michael Keaton jest po prostu niesamowity, jest super, jest świetny. Mam nadzieję, że, że powróci w kolejnej części. <laughs> A czemu miałby nie powrócić? Studio powiedziało, że pewnie, jeżeli będzie druga część, to Michael Keaton powróci, Supergirl powróci, a znając życie, skoro to jest Flash, no może tak naprawdę każdy, y, każdy powrócić. Więc, y, tutaj nie było, tutaj nie było żadnej zagrywki. Miał pojawić się, y, Ben Affleck, nie Ben Affleck, Christian Bale. Miał się pojawić, on powiedział jak najbardziej, pojawi się pod warunkiem, że Chris Nolan powie, nie ma problemu, stary. Chris Nolan oczywiście reżyser trylogii, e, o Batmanie, czyli Batman Begins, e, Dark Knight and Dark Knight Rises. Powiedział, że nie ma problemu, jeżeli on pozwoli. No, Czy się wydarzyło, czy się nie wydarzyło? Zobaczysz sama, zobaczysz sam, jak to, jak to wyglądało. Tutaj patrzę jeszcze w tym momencie, kto się, kto się pojawi. No, Batfleck, oczywiście Ben Affleck się pojawia po raz czwarty. Jest to aktor, który najwięcej razy wcielał się w, w filmach kinowych w Batmana. I jest to jedyny aktor, który wystąpił cztery razy, ale ani razu nie dostał filmu solowego. Zaskakujące, prawda? No, rzeczy, rzeczywiście tak się zdarzyło, bo przecież czy to B V S, czy Liga Sprawiedliwości, no on nigdy, nigdy jako, jako Batman solowo nie wystąpił. Więc tutaj cały czas prym wiedzie Christian Bale, który miał, miał trzy filmy w swojej pod sobą. Tak, rzeczywiście tak to jakoś, tak to jakoś wyglądało. I nie tylko do roli Barry'ego Allena była, że tak powiem, duża, spora konkurencja, bo również do roli jego matki. Twórcy no, chcieli kogoś wielkiego, ogromne gwiazdy stawały w szranki konkury. Proszę bardzo, Julia Roberts, Julianne Moore, Vera Farmiga, Kate Winslet, a także Hilary Swank. One wszystkie były brane pod uwagę, jeżeli chodzi o rol, rolę Nory Allen. Z tych lub innych względów oczywiście się nie udało, nie wyszło. Pamiętaj, że film był kręcony cztery lata, tam były problemy z pandemiksem, potem oczywiście to, co nawyrabiał Ezra Miller, nie pomogło, tak to w tym momencie film miał mieć już premierę bodajże w marcu dwudziestego drugiego. To się potem wszystko oczywiście y, zmieniało, kombinowało, no aż dostaliśmy, w końcu dostaliśmy ten film, którego naprawdę jestem wielkim fanem, bo, bo jest to dobrze zrobione, dobrze zrobione kino. Andy Muschietti pokazał jako reżyser, że on umie. On, to nie jest tak, że jak mówiłem wcześniej, od dziewiątej do piątej przybijamy i tak dalej. I tyle, naprawdę tyle brakowało, a nie dostałby on tej roboty, bo również, jak to zresztą ma miejsce bardzo często w Hollywood, nie był on pierwszym wyborem, jeżeli chodzi o fotel reżysera. Przed nim byli między innymi Robert Zemeckis, Sam Raimi, Matthew Vaughn, także Mark Webb. No i Robert Zemeckis, no popatrzcie, Powrót do przyszłości chociażby, tak, mnóstwo świetnych filmów, Castaway i tak dalej, i tak dalej. No znany, znany, znany twórca. Sam Raimi, no również, Martwe Zło, Spider-Many, więc wiadomo rzeczywiście, że osoby się znają, a Mark Webb to przecież Spider-Many, więc jak najbardziej, ale Sam Raimi, a także Mark Webb stwierdzili, nie dziękuję bardzo, oni mieli inny pomysł na to, jak tenże film miał wyglądać. James Wan, co zaskakujące, również w pewnym momencie był podłączony, ale on miał do wyboru. Powiedzieli mu, słuchaj, albo bierzesz Flasha, albo bierzesz Aquamana. No on stwierdził, że on raczej interesuje go historia typu origin story, czyli on chce ją odpowiedzieć od początku i wydawało mu się, że w Aquamanie może zrobić dużo lepszą robotę. No i rzeczywiście miał rację, bo Aquaman, pierwsza część to dobre, dobre rzeczywiście, dobre kino. No i po tych wszystkich perturbacjach jeden się wycofał, drugi nie. Jeszcze było dwóch dżentelmenów, którzy pisali scenariusz do najnowszego Spidermana, czyli poprzez multiversum, ale akurat też się nie zgrało. Domyślam się, że były różnice, no bo wiadomo, że jeżeli chodzi o filmy, to Marvel do niedawna, bo ostatnio to się zmienia, to naprawdę pokonywał w przedbiegach jak najbardziej D C, pokazywali im tylko i wyłącznie plecy, a teraz no, miejmy nadzieję, że to się, to się zmieni, bo Marvelowe rewelacje ostatnio nie są rewelacyjne, jakkolwiek by to zabawnie nie zabrzmiało, ale no, miejmy nadzieję, no, D C, no to wiadomo, chociażby Robert Pattinson w Batmanie Matta Reevesa, ale to jest inne uniwersum, inna ziemia i tak dalej, i tak dalej, więc rzeczywiście tu może być inaczej, ale naprawdę jest wykonany kawał dobrej, dobrej roboty, powtórzę się, tak, jak najbardziej. Mnóstwo smaczków, mnóstwo dobrego, wyważonego humoru. Fabuła, czego mi zabrakło w fabule i y, aktorsko, no wiadomo, że pojawia się Michael Shannon jako, jako generał Zod, ale zabrakło mi wyrazistego złola. Bo Michael Shannon, no on niespecjalnie był zainteresowany powrotem, bo powiedział, no dobra, tak jak za-, zachowaliście się w stosunku do D C, w sensie, do, do Snydera to niespecjalnie, no ale później go Muschietti przekonał i muszę przyznać, że chciałbym w tym filmie zobaczyć wyrazistego złola. Kogoś, kto rzeczywiście no, nie pojawia się na, na pięć sekund, no powiedzmy w, w, w cudzysłowie, i rzeczywiście, żeby był dobry, ciekawy, bo tak na dobrą sprawę wygląda na to, że w tym filmie największym przeciwnikiem Barry'ego Allena Flasha jest Barry Allen Flash. On jako sam, sam sobie, bo, ponieważ przez to, co tutaj robi, co tutaj tworzy, no to nie wygląda, nie wygląda dobrze. Jest sam sobie winny. Przecież dobrze oczywiście, no, że od początku wiemy, że skoro wró- wróci się w czasie, tak, jakby powiedziała nasza posłanka Renatka Beger, cofnie się do tyłu, to, no to wiadomo, że będzie tylko i wyłącznie źle, tylko i wyłącznie gorzej. No ale tak to akurat się jakoś poskładało, więc tutaj bym chciał, ażeby ten złol był lepszy, mocniejszy, ciekawszy. Ogólnie poza, no chyba trzeba się zgodzić, poza naprawdę główną obsadą, czyli powiedzmy Millerem, Keatonem, no i może, może jeszcze Supergirl, niespecjalnie te postacie są jakoś wyraziste. Bo może w pewnym momencie Muschietti stwierdził, okej, dobra robota jest, zrobiony fajny film, ale musimy poupychać tych, tych aktorów i w pewnym momencie chyba ten nastąpił przerost formy nad treścią, nie do końca, ale, ale częściowo, że rzeczywiście tych postaci jest tutaj dużo, naprawdę tutaj całe mnóstwo i chyba nie było do końca czasu albo pomysłu może nie, no bo chociaż z drugiej strony czasu, cztery lata film robili, były dokrętki, bo usuwali Fishera, więc ciężko stwierdzić to naprawdę, co nie zagrało, ale wybijają się na pierwszy plan jak najbardziej Miller oraz Keaton i to na zasadzie, że jest super i potem jest długo, długo, długo nic. No więc rzeczywiście jakoś tak to jest, tak to jest zrobione. Co na pewno jest in minus w tym filmie i to nie przekonuje mnie mówienie Andy'ego Muschiettiego, że nie no, tak, animacja tak ma wyglądać, to tak zwane C G I, czyli komputerowo generowane efekty, ponieważ to jest tak, że to jest w głowie Barry'ego Allena, czy to jest to, czy to jest tamto i tak ma wyglądać. Mm, tak, zgodzę się, że no, kiedy on biegnie, no to wiadomo, że już wszystko jest roz-, rozmyte, rozmazane, można by powiedzieć, i to ma wyglądać tak, a nie inaczej, ale już w momencie, Kiedy pojawiają się, pojawiają się pewne postacie, nie będę mówił, które, no to rzeczywiście spodziewałbym się, że film z budżetem dwieście do dwieście dwadzieścia milionów, o którym już mówiłem, potrafi zrobić, a potrafi zrobić, bo jeżeli popatrzymy na to, odwołam się oczywiście do Marvela, nomen omen do Miss Marvel, Captain Marvel, kiedy to odmłodzili powiedzmy Samuela L. Jacksona, no tutaj pokazali, że potrafią, więc teoretycznie tutaj można byłoby również to dobrze zrobić, a nie wyszło to rzeczywiście dobrze, bo C G I jest, ta, no jest koszmarna w tym filmie. Więc te postaci, które się pojawiają, ja rozumiem, że okej, patrzę i mówię pięknie, popatrzcie, on jest, ona jest, oni są, wszyscy się pojawiają, ale potem patrzysz na wykonanie i zastanawiasz się, why, Leo, why, for money, wiadomo, że, że, że my dla pieniądzurów, no ale hmm, chciałbym, ażeby przy okazji takich filmów to było dopracowane, bo jeżeli mamy no, ogromny film, który, powiem po raz który, ma być początkiem D C U. Zaczynamy od nowa i start, restartujemy. I e, dostajemy taki film na początek, no to ja bym się bardziej spodziewał, że to jest na zasadzie D C E U. Kończymy, dziękuję bardzo, zamykamy rozdział i w tym momencie odpalamy, od, lecimy od nowa. A tutaj taka, taki no, klops, krótko mówiąc, więc rzeczywiście tutaj mi się to, nie, te, te efekty specjalne nie są naprawdę dobre, nie są super. Oczywiście, że są momenty, kiedy to wygląda rewelacyjnie, kiedy tam Flash biegnie, czy się bije, czy co, cokolwiek innego robią, no to wiadomo, że wtedy to wygląda dobrze, ale kiedy mamy komputerowo generowane efekty, kiedy jest C G I, mm, to jest naprawdę no kiszka, krótko mówiąc, dno, słabizna, to nie, nie wygląda, nie wygląda dobrze, ale to wszystko, te właśnie słabe efekty, efekty specjalne, może te postacie, które tak do końca, drugo-, trzecioplanowe, które tak do końca nie są super yy, nakreślone i fabuła, której to jest fabuła z cyklu, no my wiadomo, od początku wiemy, czego się spodziewać i domyślamy się, jak to się, jak to się zakończy. Mimo to dostajemy kilka zwrotów akcji, których byśmy się do końca nie spodziewali. No to muszę przyznać, że tak, jak najbardziej film mi się podobał. Nie jest to wybitny film, nie jest to film roku, jak nie, niektórzy już, już yy, mówili. Nie, jest to dobre, rzeczywiście solidne kino. Chciałbym powiedzieć, że dopracować efekty specjalne, dać im, no może nie więcej pieniędzy, bo tutaj pieniędzy już było yy, pod dostatkiem pieniędzy było co niemiara, ale dać im kogoś, kto ma, kto ma pomysł. To tak jak w polskich filmach. Bardzo często płaczemy, że dźwięk jest beznadziejny. Proszę bardzo. My się uczymy z Hollywoodu, Hollywoodzie ucz się od D C, ucz się od Marvela. Proszę bardzo. Może rzeczywiście tak, tak to będzie wyglądało dobrze, wyglądało ciekawie i tak, jak najbardziej polecam ten film. Jeżeli chcesz wiedzieć, znać moją ocenę, to sprawdź na Filmwebie, tam jest wszystko y, napisane. I patrzę w przyszłość. No wiadomo w tym momencie, że Ezra Miller poszedł na, na terapię i sam James Gunn powiedział tak, jak najbardziej nie wyobrażam sobie, z drugiej strony Muschietti reżyserował, no ale James Gunn to jest szef, wiadomo, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, więc powiedział, że nie ma problemu, Ezra, jeżeli będzie druga część, jak najbardziej powróci w roli Flasha, a skoro to był Flashpoint Paradox, wiadomo, że można byłoby go jak najbardziej zastąpić, na przykład wrzucić Granta Gustina albo jakiegoś w ogóle całkowicie innego, innego aktora nieznanego. Więc rzeczywiście yy, miejmy nadzieję, że idzie ku dobremu. siedemset milionów chciałbym, chciałbym naprawdę, żeby film yy, zarobił tyle, bo Marvel, jak już mówiłem wcześniej, yy, ostatnimi czasy nie dowozi, nie daje nam filmów jakościowych, nie pokazuje, że o proszę bardzo, my wiemy jak to jest, bo jeżeli popatrzymy na ostatnią fazę, no to to jest delikatnie mówiąc słabo i w tym momencie chciałbym, ażeby to był kontrapunkt dla, dla tego. No wiadomo, jak ktoś ma monopol, no to nie wygląda to, nie wygląda to dobrze, a ciężko przeciwstawić kogoś Marvelowi, no bo no co, mamy Hellboya? Nie, no Hellboy nie był, nie był dobry, nie był rewelacyjny. Faceci w czerni ogólnie tylko posługuje się, że tak powiem, komiksowymi filmami, więc mam nadzieję, że rzeczywiście D C się obudzi i nie tylko już jeżeli chodzi o animację, bo tam według mnie, <laughs> bo tam według mnie, no widzisz, nawet mi się czasami język plącze, a tym bardziej, że słyszysz, że głos już też yy, <clears throat> chyba za bardzo chciałem być Batmanem, I'm Batman. Zresztą sam, sam przecież, yy, nawiązując oczywiście jeszcze do, do Marvela, sam Tom Holland powiedział, że podczas kręcenia właśnie filmu o Spider-Manie, w którym to Michael Keaton zagrał Sępa i bardzo często w trakcie gdzieś tam jakichś bijatyk, jakichś bliskich starć, to Michael Keaton mówi do niego I'm Batman, tak żeby go wytrącić. No więc akurat sam siebie też, że tak powiem, wytrąciłem. Ale wracając do, do meritum, że mam nadzieję, że rzeczywiście D C pokaże, że jak najbardziej pamiętamy, że kilka filmów nam się udało, bo według mnie Birds of Prey było ciekawym filmem. Ostatni Legion Samobójców, czyli Suicide Squad również, Suicide, Suicide powinienem powiedzieć, Squad od D C był również, również ciekawym, dobrym projektem. Niedługo już, już Aquaman dwa i mam nadzieję, że to będzie nowa jakość, że pokażą, tak, my jak najbardziej potrafimy to, co się tam wydarzyło, te pozostałych trzynaście filmów, bo tyle było w D C E U. No wiadomo, że nie wszystkie były złe, no bo były, była Wonder Woman pierwsza, która była rzeczywiście dobra i była Wonder Woman tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, o której zapominamy i o więcej o niej nie, nie mówimy. I wyglądać to będzie dobrze, sensownie, bo ja chcę takie filmy oglądać. A wiadomo, że nic nie napędza mm, dobrej, jakościowej, e, jakby to można było rzec, no jakości filmów, tak? Jak, jak po prostu dobra konkurencja, że w tym momencie Marvel spojrzy, proszę bardzo, oni robią dobre filmy, może zaczną w końcu zarabiać powyżej miliarda dolarów, no to w tym momencie dziękuję bardzo. Już nie tylko Marvel, już nie tylko Sony ze swoim y, Spider-Manem, no co tu dużo mówić, może nie Flash, ale Batman i także Superman są wśród trzech najbardziej rozpoznawalnych superbohaterów na świecie. To nie jest mój wymysł, to Uniwersytet Harvarda kiedyś przeprowadził y, taką ankietę i okazało się, że Batman, y, Superman, a także Spider-Man to z trzech najpopularniejszych superbohaterów. A kiedy masz w swojej stajni dwóch z tych trzech, no to nie możesz nie zrobić z nich użytku, nie możesz nie zbudować czegoś, co jest piękne, co jest mocne, co rzeczywiście daje kopa i potem idziemy do kina i wracamy i jest banan. Popracujcie nad technikaliami, bo rzeczywiście chcemy lepsze efekty specjalne. Może się okazać, że za, nie wiem, czas jakiś dostaniemy wersję reżyserską, gdzie to będzie wszystko dopracowane. Chociaż z drugiej strony, nie wiem, czy Andy Muschietti to jest Ridley Scott, który potrafi dodać osiem sekund do łowcy androidów i one zmieniają wydźwięk. No, może, może niekoniecznie, może niekoniecznie, może nie tym razem, ale mam nadzieję, że kolejne produkcje już będą tylko lepsze, ciekawsze, mocniejsze i fajne. No i patrz, z tego wszystkiego zapomniałem powiedzieć o scenie po napisach. A takowa oczywiście jest, więc yy, dwa słowa o niej. Zakończenie? Nie, nie będę mówił o zakończeniu, które mnie akurat w pewien sposób yy, może nie rozzłościło, ale zdziwiło. W każdym razie scena po napisach, po napisach całkowicie już w tym momencie w barze. Także zdradzam tutaj, zdradzam fabułę. W barze sobie siedzi Flash razem z Aquamanem. No i oczywiście on mu to, on to wszystko opowiada. Potem wychodzą, jest bach, kałuża i w ogóle, no krótko mówiąc jest, jest jazda, jest zabawnie. Niby wszystko w porządku, nie ma nic, niby większego znaczenia, ale jak już mówiłem wcześniej, ta scena i fakt, że Aquaman, a także ten Flash, Aquaman dwa, druga część, i ten Flash mają prowadzić do D C E U, mają być początkiem, nowym początkiem, no daje nam, miejmy, miejmy nadzieję, wiarę w to, że będzie fajnie, będzie dobrze, że oni stają się przyjaciółmi i również będą występować w tym samym uniwersum, bo przez to, co Flash tam narobił w tym, w tym filmie, trochę się <laughs> rzeczy pozmieniało. Rzeczywiście pewne postacie się pojawiły i tak patrzymy i to jest na zasadzie, ale jak to, ale jak? Tak to jest możliwe, rzeczywiście zdarzyło się. Mam nadzieję, że nie wszystko się zmieni i rzeczywiście pewne osoby się, się pojawią, bo słuchaj, w pewnym, w pewnym momencie ten film miał reżyserować David Goyer, a Ryan Reynolds miał wcielić się w rolę Barry'ego Allena, a tylko powiem, że ta dwójka współpracowała przy filmie chociażby Blade trzy. Mhm, dokładnie wiem, o co chodzi, więc nie wyszło tam, nie udało się. No krótko mówiąc, mam nadzieję, że y, będzie dobrze, Aquaman dwa, że będzie mocny, a Flash dwa, że kiedyś rzeczywiście powstanie. A jeżeli chcesz więcej komiksowych, jak najbardziej recenzji, tutaj, tak, na tej liście jest ich całe mnóstwo.